Witam Państwa. Przeprowadzimy dzisiaj wywiad z panem Adamem Grzybowskim, kandydatem Unii Polityki Realnej w wyborach do Europarlamentu. Panie Adamie, może Pan się przedstawić i powiedzieć kilka zdań o sobie?
Tak jak już pan powiedział, nazywam się Adam Grzybowski, jestem mieszkańcem Puław, mam 35 lat.
Uniosceptyk, członek Unii Polityki Realnej, staje w szranki wyborcze do Europarlamentu. Czy to nie jest hipokryzja?
Nie, myślę, że to nie jest hipokryzja. Musimy mieć wpływ na to, co robimy, na to, co wyprawiają parlamentarzyści, na to, jakie prawa ustalają. Unia Polityki Realnej jako partia polityczna też chce mieć na to wpływ i no, idziemy do Europarlamentu po to, żeby coś tam zmienić, żeby zmniejszyć biurokrację na pewno.
Jakie są główne cele, które zamierza Pan osiągnąć jako europoseł?
Myślę, że chcę właśnie zmniejszyć poziom biurokracji, jaka jest, jak też dać większą swobodę obywatelom Unii Europejskiej. Musimy znieść te prawa, które nas ograniczają.
W mediach słyszy się, że frekwencja w tych wyborach prognozowana ma być dużo niższa niż w wyborach krajowych. Główne powody, jakie wszyscy podają dlatego, jest to, że obywatele są zbyt mało poinformowani o tym, co dzieje się w Parlamencie Europejskim. Jak Pan zamierza informować swoich wyborców na temat swojej pracy w Europarlamencie?
No, myślę, że najlepszym sposobem informowania obywateli jest bezpośredni kontakt. Na pewno będę brał czynny udział w obradach parlamentu, jak też w życiu politycznym i tu gospodarczym kraju na miejscu. Chciałbym informować poprzez konferencje, poprzez bezpośredni kontakt z wyborcami, czyli jakieś wiece. Myślę też, że dobrym kontaktem z obywatelami jest forma prowadzenia blogu.
Czy mógł Pan wymienić nam największe dokonania i największe niepowodzenia obecnej kadencji Parlamentu Europejskiego?
No nie wiem, mam taki trochę takie minusy z powodzeń, to by było pokazanie przez państwa członkowskie, że w czasie kryzysu, w dobie kryzysu każdy dba tak naprawdę o swój interes. No i to, czy to jest sukces, zawalanie Polski dyrektywami z Unii? Myślę, że nie.
W 2011 roku Polska obejmie prezydencję w Unii Europejskiej. Jakie Pana zdaniem powinny być trzy priorytety polskiej prezydencji?
Na pewno musimy wskazać winnych kryzysu obecnego. To jest po pierwsze. Musimy też zadbać o naszą gospodarkę. O gospodarkę Polski, ale też i w sumie o gospodarkę całej Unii Europejskiej. Myślę tu o swobodzie gospodarczej, myślę tu o dowiedzeniu się, jak i kto doprowadził do upadku stoczni i cukrowni w Polsce. I myślę, że tych winnych trzeba poszukać.
Polska, przystępując do Unii, zobowiązała się przyjąć ogólnoeuropejską walutę euro. Kiedy Pana zdaniem powinno to nastąpić?
Osobiście nie jestem zwolennikiem obcej waluty na terenie kraju, tak żeby nią się posługiwać. Oczywiście są kantory do wymiany walut, natomiast myślę, że polska złotówka jest dosyć silnym pieniądzem, no i jest naszym pieniądzem, prawda? I nie możemy tutaj oddawać w ręce obcych banków produkcję pieniędzy, prawda? Bo będą nad nami miały władzę.
Czy jest pan zwolennikiem przyjęcia traktatu europejskiego i proszę w jakiś sposób to swoje zdanie umotywować?
Znaczy nie jestem zwolennikiem traktatu europejskiego. Tak się składa, że przeczytałem ten traktat. Kilka jest tam dobrych zapisów, natomiast podstawowy zapis, który naprawdę jest oburzający, to to, że oddajemy suwerenność nowemu państwu, które powstanie dzięki temu traktatowi. Będzie się nazywało Unia Europejska i my po prostu będziemy chyba dzielnicą w tym państwie.
W przypadku, gdyby traktat lizboński nie został ratyfikowany, to czy odrębnie powinna zostać ratyfikowana Karta Praw Podstawowych, przyjęta na szczycie w Nicei w 2000 roku?
Nie, uważam, że ta karta to jest jakby esencja socjalizmu. Nie możemy przyjąć takiej karty ze względu na to, że my jesteśmy krajem ciągle rozwijającym się. Musimy mieć swobodę działań. Ta karta by nas ograniczała.
Jakie byłyby Pana główne obszary zainteresowań jako członka Parlamentu Europejskiego?
Na pewno byłby to budżet Unii Europejskiej, bo no, ponieważ warto wiedzieć, co się dzieje z pieniędzmi podatników i na jakie cele one idą. Drugą sprawą ważną jest też obszar energetyki, którym bym się chciał zająć i produkcja energii w ogóle na terenie Unii Europejskiej i na terenie Polski. No i taki jeszcze dodatkowy, myślę, że ochrona środowiska i związane z tym okoliczności.
W nadchodzącej kadencji Parlamentu Europejskiego odbędą się negocjacje budżetu Unii Europejskiej. W jaki sposób, Pana zdaniem, należy zmienić finansowanie poszczególnych obszarów budżetu?
Myślę, że finansowanie, jeżeli chodzi o finansowanie, na pewno zrezygnowałbym tu z dopłat bezpośrednich. Te pieniądze są odbierane obywatelom, a później przekazywane w ręce dosłownie pojedynczych ludzi. Jak już się dowiedzieliśmy z relacji, największym odbiorcą dopłat bezpośrednich jest królowa angielska. No nie wiem, czy jej jest potrzebne aż tyle pieniędzy, prawda? Przecież będzie mogła wykupić niedługo całą Anglię, a może i pójdzie dalej.
Czy w nadchodzącej kadencji Parlament Europejski powinien opracować przepisy zwiększające nadzór nad sektorem bankowym przez instytucje unijne?
Nadzór nad bankami powinien być, ale ten nadzór powinien być wewnętrzny w kraju, czyli kraj powinien się interesować swoimi bankami, jeżeli są oczywiście własnością obywatelską czy własnością państwa. Natomiast jeżeli chodzi o Unię Europejską, myślę, że nie powinna się wtrącać do naszych banków, czy też do banków prywatnych.
Czy Pana zdaniem kryzys gospodarczy jest okolicznością, która usprawiedliwia wsparcie wybranych sektorów z odstąpień od unijnych zasad regulujących przyznawanie pomocy publicznej?
Myślę tak, myślę, że jest to. Dlaczego? Nie wolno sztucznie wspierać tych obszarów, które tak naprawdę by się normalnie nie rozwijały. Jeżeli rozwiniemy takie obszary, one w czasie kryzysu właśnie pokazuje nam to, że są nad wymiar rozbudowane i wracają po prostu do normy. Wracają do normy. Muszą się skurczyć.
W Unii Europejskiej wprowadzane są restrykcyjne regulacje dotyczące ograniczeń emisji CO2. Problem ten jest szczególnie dotkliwy dla krajów, w których energetyka jest oparta o węgiel, do których należy zaliczyć Polskę. W tym kontekście istotne staje się pytanie o program likwidacji polskiego górnictwa kamiennego. Czy Pana zdaniem taki program jest konieczny?
Znaczy, jeżeli taki program by powstał, to na pewno ja musiałbym z nim walczyć. No nie może być, nie może w ogóle, nie możemy mówić o tym, że powstanie program likwidacji polskiego górnictwa. W Polsce energetyka, generalnie na całym świecie 95% to jest węgiel, prawda? Z węgla się robi energię i Polska tutaj możemy się tylko cieszyć, że ma tak duże zasoby tego surowca energetycznego, który jest w sumie nie za dobrze jednak wykorzystywany, bo jak to może być, że czerpiemy z węgla energię, a wydobycie tego surowca jest nieopłacalne? Nie wiem, trzeba sprawdzić, kto doprowadza do tego, że to jest nieopłacalne. Myślę, że musimy się zająć biurokracją, która, że tak powiem, wyrosła wokół wydobycia węgla.
Czy zgadza się Pan z wnioskiem z raportów Międzynarodowego Panelu ONZ do spraw zmian klimatu, że obserwowane zmiany klimatu na świecie są spowodowane działalnością człowieka?
Nie, nie myślę tak. Myślę, że człowiek ma bardzo minimalny wpływ na klimat, bo to jest jednak, że tak powiem, zjawisko globalne. Z kosmosu człowieka naprawdę tak nie widać. Nie widać jego działalności. Ziemia jest naprawdę olbrzymim terenem, na którym no, żyje dużo gatunków zwierząt, no i żyją też ludzie. Czy my mamy tak duży wpływ, jak myśli ONZ? Myślę, że wpływ słońca lub tutaj parowania oceanów jest dużo większy niż człowieka.
Czyli uważa